Członkowie Stowarzyszenia Przedsiębiorców Ziemi Łukowskiej zorganizowali noworoczne spotkanie. Jego gospodarzem był prezes stowarzyszenia Ireneusz Goławski, który podsumował ostatnie cztery miesiące działalności stowarzyszenia.
Udało nam się w dniu piątego października zaprosić na debatę lokalnych kandydatów do parlamentu. W dniu osiemnastego października udało nam się zrobić taką imprezę pod nazwą Muzyczny Wieczór Taneczny w restauracji Kasztelania. I to był, to była taka potańcówka dla przedsiębiorców oraz sympatyków. W dniu dwunastego listopada spotkaliśmy się na merytorycznym spotkaniu z drugim stowarzyszeniem obecnym dziś z nami, czyli ze Stowarzyszeniem Kupców Ziemi Łukowskiej. W dniu dwudziestego szóstego listopada udało nam się zorganizować merytoryczne spotkanie z posłem na Sejm, panem Sławomirem Skwarkiem, radnym obecnym województw-, Sejmiku Województwa Ryszardem Szczygłem oraz ze starostą powiatu łukowskiego. Tematem rozmowy była strategia rozwoju województwa lubelskiego na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego. Proszę Państwa, w grudniu nasze stowarzyszenie spotkało się na Wigilii w gościnnej Prowansji przy ulicy Warszawskiej. W dniu czternastego stycznia odbyło się również merytoryczne spotkanie przedsiębiorców z przedstawicielami dyrekto-, Dyrekcji Ochrony Środowiska w Lublinie na temat bazy danych o odpadach. To tak pokrótce, proszę Państwa, to, co udało nam się w tych ostatnich trzech, czterech miesiącach zrobić. Ja od siebie chcę Wam wszystkim życzyć szczęśliwego nowego roku, aby ten, który się zbliża, był dla nas łaskawszy, lepszy, żebyśmy wytrwali go w zdrowiu, szczęściu, pomyślności. Dziękuję bardzo.
Wśród gości obecnych na spotkaniu byli między innymi samorządowcy.
Szanowni Państwo, ja chciałbym zadeklarować i podtrzymać dalej to, co powiedziałem. Ja jako radny województwa lubelskiego jestem do Państwa dyspozycji. We wszystkim, czym się do mnie zwrócicie, postaram się pomóc, a jak nie, to znajdę kogoś, kto będzie mógł Państwu w jakiś sposób pomóc, czy w organizacji takich spotkań, jak podobne o B D O, czy innych sprawach. Szanowni Państwo, w imieniu Marszałka Województwa Lubelskiego, który bardzo troszczy się również o Państwa, tutaj w minionym tygodniu pan starosta podpisał umowę o utworzeniu Biura Biznes Lubelskie. Chcemy z Państwem współpracować, działać, rozwijać nasz powiat, nasze województwo. Na ten rok, który się zaczął, chciałbym życzyć Państwa w imieniu swoim, w imieniu pana marszałka, również radnych Sejmiku Województwa Lubelskiego, żeby ten rok był dla Państwa dobry, żeby tych problemów było jak najmniej, żeby jak one się pojawią, żeby się udało ich pokonać.
Żebyście Państwo rozwijali swoje działalności.
Miło widzieć nowych, młodych ludzi, bo widać, że stowarzyszenie się rozrasta i to bardzo dobrze, bo w jedności, w jedności siła, razem można, razem można więcej. Proszę Państwa, tutaj mój kolega radny zawsze powie dużo o swojej działalności, a potem się zastanawiam, co by tu jeszcze dodać. I pomyślałem sobie, że ja powiem jeszcze o drogach, bo tutaj zostaliśmy troszkę wywołani, ale to nie chodzi tylko o obwodnicę, bo zanim tą obwodnicę wybudujemy Łukowa, to staramy się i robimy to skutecznie, budować drogi powiatowe, drogi lokalne z innymi samorządowcami, bo przecież do tych waszych firm jakoś trzeba dojechać. Szanowni Państwo, moje nastawienie do Was się nie zmieniło. Zawsze mówiłem, że dla przedsiębiorców moje drzwi są otwarte, ale nie po to tylko, żeby wejść i kawę wypić, tylko jeśli tylko prawo, przepisy prawa na to pozwalają, pomóc. I ja jako starosta powiatu łukowskiego i zarząd, z którym się bardzo naprawdę świetnie współpracuje, jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni do przedsiębiorczości, bo my się wszędzie chwalimy wami, tak? My się wszędzie chwalimy, że mamy bardzo energicznych przedsiębiorców, że dzięki temu mamy najniższe bezrobocie w województwie i jedno z niższych w Polsce, że tak naprawdę to bezrobocia u nas nie ma, ale to przede wszystkim wasza zasługa, a zasługą władz powinno być, to zawsze podkreślałem, żeby przynajmniej nie przeszkadzać. Jeśli ktoś nie chce pomóc, to niech chociaż nie przeszkadza.
Chciałbym może przekazać parę informacji, co będziemy robić w tym roku. Wiem, że wśród nas są przedsiębiorcy zarówno z miasta, jak i spoza miasta, natomiast ci, którzy może chcieliby jeszcze w mieście zainwestować albo mają nieruchomości, chcieliby zmieniać ich przeznaczenie, chcieliby rozbudowywać swoje siedziby. Chciałbym przekazać taką informację, że w tym roku przystępujemy, mamy w planach przystąpić do dosyć dużych zmian w, w planie, w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Wiemy, że, że stare studium nieco nas ograniczało. Mamy nadzieję, że te zmiany, realizacja tego nowego, nowego studium pozwoli nam, a w zasadzie Wam, rozwijać swoje skrzydła. Również jesteśmy cały czas w procesie scaleń. Zapraszamy na pierwsze piętro, to tylko kilkanaście schodków z tego parteru, także, także można zawsze do burmistrza zajść i, i porozmawiać o, o kwestiach palących, o planach, o, o pewnych perspektywach. A cóż, w nowym roku ja zawsze jak prowadziłem działalność, życzyłem sobie, żeby rok następny, rok podatkowy był jeszcze lepszy. A teraz myślę, że i, i pan starosta, i ja też jako wiceburmistrz e, pożyczymy sobie też, żeby te wasze e, rozliczenia podatkowe były jeszcze lepsze, bo przecież, bo przecież to nasze budżety.
Podczas spotkania odbyła się kwesta na rzecz Łukowskiego Stowarzyszenia Wspierania Osób z Autyzmem i ich rodzin Labirynt. To stowarzyszenie łukowscy przedsiębiorcy wspierają już od wielu lat.
I jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, noworoczne spotkanie było jednocześnie pożegnaniem obecnego prezesa Ireneusza Goławskiego. Wkrótce stowarzyszenie wybierze swojego nowego szefa.